Jak rozregulowany poziom dopaminy niszczy Cię osobiście i związkowo. Zapraszam na film, jeśli jest to temat dla Ciebie. Cześć, dzień dobry bardzo. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Kasia Nowosielska, jestem psychoterapeutką, mediatorką i pisarką i dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o temacie, który ja obserwuję często w zasadzie problemie w gabinetach, czy to w pracy osobistej, czy to pracy z parami. A mianowicie chodzi o rozregulowany poziom dopaminy. Dopamina to jest neuroprzekaźnik w naszym mózgu, który odpowiada za szybkie strzały szczęścia, szybkie strzały przyjemności, tego, że Ty chcesz coraz więcej jeść, robić zakupów, popadasz w nałogi, używki, rozpadają Ci się relacje, ponieważ wieczory zamiast spędzać czasami na rozmowie ze swoimi bliskimi, Ty spędzasz scrollując internet, telefon, tablet albo wchodzisz w różne przypadkowe relacje, głębsze niekiedy poprzez social media. Dopamina właśnie odpowiada za takie strzały. Jeśli ludzie dają się ponieść zanadto, jeśli Ty dajesz się tym strzałom dopaminowym, chcesz, żeby Ci było coraz przyjemniej, coraz lepiej, no to niestety obawiam się, że ta chęć podążania za tą radością, za wystrzałem tego szczęścia sprawia, że właśnie Tobie się relacje rozpadają i Ty nie możesz się skupić na swoich zadaniach, albo na byciu spokojnie z Twoim dzieckiem, albo na dociągnięciu jakichś projektów do końca, na rozkręceniu jakiejś swojej działalności, czegokolwiek innego, na uprawianiu sportu, co tam tylko sobie założysz. Byłam wczoraj w zasadzie na podpisywaniu mojej książki w Empiku. Hiszpański brat trafił do Empików także stacjonarnie i poczułam ogromne, ogromne wzruszenie, kiedy zobaczyłam swoją książkę na półkach wielkiego warszawskiego Empiku. Ja, dziewczyna skromna, z małej miejscowości, z prowincji, jestem teraz w stanie obserwować takie rzeczy. Naprawdę jest to dla mnie dużo, dlatego że tak, to, co ja wczoraj przeżyłam, podpisywanie tej książki, składanie autografów, oglądanie tego na półkach Empiku, dużego warszawskiego Empiku, to był wystrzał dopaminy. To był strzał ekscytacji, bo dopamina jest hormonem odpowiadającym za taką właśnie ekscytację, ale imaginuj, że do tego, żeby tam właśnie być w tym Empiku, ja doszłam ciężką pracą, latami wyrzeczeń, pracy o 5 nad ranem, pisania książek przy niemowlęciu, przy małym dziecku podczas mieszkania za granicą, bo innych możliwości nie miałam. To był szereg wyrzeczeń do tego, żeby dojść do wydawania już niedługo 8. książki, a teraz ta jedna znajduje się w Empiku, właśnie trafia tam moja powieść i dla mnie to jest taka nobilitacja, ale jestem wdzięczna sobie, otoczeniu, Panu Bogu, że jakoś do tego wszystkiego doszłam, że umiałam w tym wszystkim opanować swój Taki pociąg, też pogoń do tego, żeby szukać tych wystrzałów szczęścia, a skupiłam się na tym, żeby pracować, żeby wykonywać codziennie krok po kroku swoje nawyki. I taki wystrzał dopaminy to jest zupełnie co innego, bo ja czuję gratyfikację wtedy za tą ciężką pracę, którą włożyłam od napisania pierwszych zdań tej książki, poprzez proces wydawniczy, dystrybucyjny, który koordynowałam, aż po ten finalny produkt, który trafia na półki w Empiku i dzisiaj być może odbierają sobie z podpisami i niespodziankami czytelnicy właśnie tę książkę. Jest to dla mnie ogromne, ogromne takie, no takie, że tak powiem, nobilitacja dla takiej osoby jak ja, naprawdę skromnej, która się nie spodziewała, że <laughs> będzie oglądać swoje książki na półkach wielkiego warszawskiego Empiku, ale to jest taki zdrowy wystrzał dopaminy. Ja wiem, ile mnie to pracy kosztowało. Natomiast wiem, że bardzo łatwo też można sobie rozregulować poziom dopaminy właśnie przez te szybkie strzały i konsumpcję zakupów. Też tam kiedyś byłam, robiłam zbyt szybkie zakupy, zbyt dużą ilość rzeczy przynosiłam do domu. Rekompensowałam sobie w ten sposób moje przepracowanie, długie godziny pracowania. To nie był dobry sposób. Można się uzależnić właśnie i strzałów dopaminy szukać w spożywaniu cukru, wysoko przetworzonej żywności, także w scrollowaniu, jak już mówiłam, social mediów, w alkoholu. Z dopaminą to jest tak, że każdy człowiek ma jakiś określony poziom dopaminy. On jest z reguły taki uregulowany, konstans, ale im bardziej się człowiek stymuluje, im bardziej szuka tych strzałów, tej przyjemności, którą kiedyś jeszcze przecież wcale nie tak łatwo było uzyskać, kiedy człowiek był w trybie zbierackim, łowieckim, mężczyźni wychodzili na polowanie i żeby złowić zwierzę, to trzeba było się natrudzić, żeby przynieść ten posiłek do domu i żeby go później skonsumować. No tak człowiek skonsumował, nie tak często jak dziś, to czuł satysfakcję. A my dziś mamy na wyciągnięcie takie rzeczy, produkty, usługi, do których jesteśmy zachęcani przez wielkie korporacje. Kup to, będziesz szczęśliwy, kup tamto, użyj tego, spróbuj tego, idź sobie na seks online i będziesz wtedy szczęśliwy. Tylko że z poziomem dopaminy to jest tak, że im bardziej dajesz sobie, im częściej sobie te strzały dajesz, tym podwyższasz ten poziom. I to jest jak z heroiną. Weźmiesz heroinę, idzie ci do góry wszystko, czujesz się wow na haju. Nigdy nie brałam, ale słyszałam takie opowieści, a później to wszystko spada bardzo szybko. No i cóż, i trzeba znowu, i znowu trzeba się stymulować. Tak samo jak alkoholik. Napije się trochę, jest fajnie, zapomni o problemach, wychilluje się, wyluzuje. Później na drugi dzień przychodzi kac, jest źle, problemy wracają, no gdzieś ta żona czy mąż, z którym się pokłócił w domu, No nadal, że tak ten powiem, problem śmierdzi, został zamieciony pod dywan, ale nie rozwiązany. No i co? Znowu trzeba się napić, znowu trzeba zagłuszyć te trudne emocje. Tak działa właśnie rozregulowana dopamina. Chcę Ci powiedzieć w pierwszym punkcie, jak ta dopamina niszczy Ci związki, niszczy Ci relacje. Dzisiaj jest tak, że jak ja słucham ludzi, którzy przychodzą do mnie do gabinetu, czy na terapie małżeńskie i mówią, że oni nie mają dla siebie czasu, oni nie rozmawiają w domu i pytam, jak oni spędzają czas, no to gro osób siedzi po prostu w telefonach, scrolluje je, przegląda, no niby się edukuje, niby ogląda to wszystko też gdzieś tam. Dobrze, okej, ale edukacja edukacją, inspiracja i rozrywka inspiracją i rozrywką. Gdzieś trzeba sobie postawić granice, żeby znaleźć ten czas i porozmawiać z bliskimi, jak dziecku minął dzień, jak się czuło, jak tobie, mężu, żono, minął dzień, jak spędziłaś ten czas dzisiaj, jak ty spędziłeś, jak się czułaś w tym wszystkim. To jest podstawa, to jest połączenie emocjonalne, taka bliskość emocjonalna. Ludzie, którzy nie robią tego, którzy unikają rozmów, patrzenia sobie w oczy, czułych gestów, bo czas zabiera im technologia i oni się nie mogą położyć, spać, zasnąć bez tego, że poskrolują sobie przed snem telefon, bo muszą sprawdzić, co tam u tego słychać, co tam u tamtego słychać, obejrzeć sobie strony sklepów internetowych, bo może coś, a nuż widelec jest promocja i trzeba sobie coś kupić, no to te osoby nie znajdują czasu dla bliskich i tam nie dość, że ta bliskość emocjonalna leży, to w konsekwencji nie ma i tej bliskości seksualnej, bo zwłaszcza u kobiet to wszystko zaczyna się w głowie. Nie ma połączenia emocjonalnego, to jest rozłączenie na tle tutaj seksualnym. Więc technologia nam bardzo utrudnia dzisiaj porozumienie i ta dopamina, te wystrzały, które ty stamtąd masz, bo się cieszysz, bo masz rozrywkę na social mediach, bo wyskakują śmieszne filmiki, to to są strzały, bo dokonujesz zakupu przez internet, to masz strzał dopaminy. Na moment. Przyjdzie produkt, kurier przyniesie, chwilę się pocieszysz i później rzucisz tę nową bluzkę, sukienkę, ten nowy gadżet i będzie ci gdzieś zalegał w domu i tylko się będziesz potykać o niego. Warto na to uważać. Druga rzecz, która niszczy związki, relacje, to właśnie jest dzisiaj łatwość wchodzenia w różne przypadkowe relacje. No przecież ten seks online to jest dzisiaj powszechnie dostępny. Od niejednej osoby słyszałam, że na Tinderze nie trzeba się jakoś starać specjalnie, żeby udać się na randkę online po jedno, albo żeby umówić się w rzeczywistości po jedno. Podobno gro ludzi, którzy są na Tinderach czy tego typu portalach randkowych, to są ludzie żonaci albo też mający partnerki, partnerów w związkach po prostu. I oni szukają nadal atrakcji, rozrywki, szukają tego wystrzału dopaminy. No to jak to jest? To dzisiaj można tak sobie zbudować związek, relacje i mieć ten seks, to pożycie seksualne i w ogóle się trzeba nie nastarać, nie trzeba zabiegać, nie trzeba poprosić o rękę, oświadczyć się, do ślubu tej osoby zaprowadzić. To wszystko jakieś takie jest fast.
A później, jak to w filmie Teściowie 2, mówi ten młody lekarz, którego gra Eric Kulm, no, że sex, friends with benefit jest fajny, może przez chwilkę, ale później ta osoba wychodzi z pokoju i człowiek zostaje we wnętrzu z jeszcze większym gównem niż był na początku. Polecam, odsyłam do fragmentu tego filmu. Rozmowa z bohaterem granym przez Adama Woronowicza. Ja Ci powiem w drugim punkcie, jak rozregulowuje się poziom dopaminy, a w zasadzie jak temu zapobiegać, jeśli chcesz być efektywną osobą w osiąganiu swoich celów sportowych, żywieniowych, dietetycznych, jakichś zawodowych, w edukacji, w rozwoju, w bycie fajną mamą, no w tworzeniu różnych projektów. Ja nie napisałabym żadnej z 8 teraz już prawie, bo 8 jest w wydaniu książek, gdybym nie stosowała tych 5 nawyków. Po pierwsze, piszę książki z rana. O 5 się budzę, wykonuję swoje rytuały, o 6 zazwyczaj piszę, jak jestem w transie pisania książki, ponieważ między 6 a 8, jak są wakacje i moje dziecko nie idzie do szkoły, a jeśli jest to czas, kiedy jest rok szkolny, no to ja siadam już do pisania przed 6, żeby te przynajmniej 2 godziny, 2 godziny rano sobie popisać. Nic mnie nie rozprasza, jest cisza. Jeśli Ty chcesz osiągnąć jakiś cel, a nie jesteś w stanie wstawać rano, ja do niczego nie namawiam, zachęcam, uważam, że ten nawyk zmienił moje życie. Możesz to robić wieczorami, jak masz dzieci, kiedy dzieci Ci pójdą spać. Są i tacy, którzy tak czynią. No tylko, że też z drugiej strony zarywanie nocy do pierwszej czy drugiej chodzenie w momencie, kiedy musisz rano wstać, no nie jest takie zdrowe. To jednak jest, zwłaszcza po 30 roku życia, negatywne skutki, konsekwencje tego się zaczyna odczuwać. Znajdź swój czas, czyli po pierwsze. Po drugie, jeśli pracuję konstruktywnie, kreatywnie rano, zazwyczaj to się dzieje w momencie, kiedy moje dziecko pójdzie do szkoły, godzina 8, 9, 10, później zaczynam zazwyczaj sesje terapeutyczne, mediacje, mam wyłączone powiadomienia, wyciszenia. Nic mi nie pika. Ja jestem na różnych grupach whatsappowych, rodzicielskich, na różnych grupach messengerowych. Naprawdę jest tego dużo i tam ludzie piszą. Na grupie mojej szkoły jestem terapeutycznej, tam ludzie piszą, na grupie superwizyjnej jestem, tam ludzie piszą. Jak ja bym miała to wszystko powłączane, to ja bym w ogóle się nie skupiła na pracy. W ogóle, absolutnie. Więc powyciszony. A jak muszę kreatywnie pisać, skupić się na czymś, a na przykład jak piszę ugodę do sądu też z mediacji, to po prostu telefon w tryb samolotowy na pół godziny. Odzwaniam później zazwyczaj. Po trzecie, ważny nawyk, który sobie robię, to jest taki, że nie podjadam między posiłkami. Posiłki, podjadanie bardzo rozregulowuje. Zjesz cukru, jest na moment wystrzał o tej godzinie 10 czy 11, ale zaraz Ci się chce spać, więc ja się staram nie podjadać. Jak zjem śniadanie o 7, Nie, za wcześnie. Przed 8 jemy śniadanie, jak mój syn wychodzi do szkoły, teraz w roku szkolnym, w wakacje to jest później, to później do obiadu, do godziny 13, aż nie jem nic. Zrobię sobie kawę czy herbatę i to jest moja przerwa, żeby się nie rozpraszać, bo cukier, wystrzały cukrowe też potrafią, czy te przekąski podjadania też potrafią rozregulować poziom dopaminy. Okej, rozumiem, jeśli ktoś je drugie śniadanie o tej 11, jak najbardziej, służy Ci to, nie odmawiam. Natomiast no gorzej, jak Ty sobie będziesz cały czas chodzić i podjadać. Pomiędzy przerwami w pracy, bo przerwa w pracy pomiędzy poszczególnymi setami to raczej najlepiej, gdyby wyglądała tak, że zamiast scrollować telefon, to Ty sobie idziesz, pooddychasz świeżym powietrzem, zrobisz spacer dookoła bloku, biura, domu czy gdziekolwiek tam pracujesz. Po czwarte, to jest nawyk, który wyeliminowałam. Zdarzają mi się potknięcia, ale już jest teraz dobrze z tym. Nie oglądanie z grana sklepów internetowych. Po różne rzeczy, które mam do kupienia. Jakieś rzeczy do domu, kosmetyki, które się skończyły, jakieś czasami ubrania dla siebie czy dla dziecka, jakieś uzupełnianie, robienie jakichś zakupów na sklep spożywczych na sklepach internetowych. Tego nie warto robić rano, bo to Cię rozprasza. Zobaczysz coś, może jakąś bluzkę czy sukienkę, która Ci się spodoba. Będziesz nad tym myśleć, czy to kupić sobie, czy Ci potrzebne, jeśli nie dokonasz impulsywnego zakupu. I zobacz, zamiast skupić się na pracy, to Twoje zasoby mentalne, energia są przekierowywane właśnie tam, żeby skupiać się na dylemacie, czy Tobie to potrzeba, czy nie potrzeba, być czy nie być. Oto jest pytanie, jak to mówiono w słynnym dramacie Williama Shakespeare'a Hamlet. Warto wyeliminować ten nawyk i przesunąć go na drugą część dnia albo na wieczór, jeśli masz robić jakieś zakupy internetowe. Piąte wreszcie, bardzo ważny nawyk, który też udało mi się wprowadzić, czasami się potknę, ale jest lepiej odpowiadanie na maile raz dziennie. Ja wiem, że niektórzy mają asystentki od tego, ja staram się na maile odpowiadać, zwłaszcza kiedy piszą ludzie o terapię, mediację samodzielnie, ponieważ tam chcą jakieś jeszcze też inne informacje uzyskać. Maile, odpowiadanie na nie i zaglądanie nieustannie na skrzynkę pocztową może rozproszyć. Dlatego ja sobie założyłam, że odpowiadam raz dziennie, no i z takim założeniem, że robię to, staram się w ciągu 24 godzin odpowiedzieć, od kiedy mail przyszedł. Na razie mi się to założenie sprawdza. Pretensje się czasem trafiają, no ale cóż, ja muszę też tutaj sobie wyznaczać granice, kreować sobie tutaj przestrzeń taką spokojną do pracy. To tyle z tych nawyków, które mi bardzo służą, służą relacjom, służą związkom. Chcesz więcej poczytać o nawykach, to oczywiście zapraszam Cię do mojej książki. Ona jest do 16 września jeszcze w promocji minus 30%. Kosztuje 62 zł zamiast 89, więc dobra jesienna promocja. Książka, o której mówiłam, powieść, jest tutaj też u mnie dostępna w większej promocji niż na razie w Empiku, bo kosztuje 45 zł zamiast 62. To jest książka, tak sobie ostatnio myślałam o wolności, o walce o nią, też o prawo do życia po swojemu przez kobiety, o prawo do edukacji, o poszukiwaniu swojej tożsamości.
Także bardzo Ci polecam, a jeśli interesuje Cię książka o nawykach związkowych, o budowaniu bliskości w związku, to polecam tę, Turbo Nawyki 2, małe rytuały, dzięki którym rozkwitną Twoje domowe relacje. Wszelkie linki zostawię tutaj. Bardzo dziękuję dzisiaj za uwagę. Korzystajcie, korzystaj z tych książek, bo promocja jest dobra. Dziękuję za uwagę. Jestem niezmiernie wdzięczna, że ze mną byłaś i wysłuchałaś, a może wysłuchałeś, jeśli jesteś mężczyzną. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!